Czy lepiej zapobiegać, czy leczyć? Intuicyjnie chce się odpowiedzieć, że zapobiegać, ale tak naprawdę trzeba sobie zadać pytanie, czemu chcemy zapobiec albo co leczyć. Podobnie jest z obsługą prawną firmy. Możemy zapobiegać potencjalnym problemom lub zwalczać je, gdy już wystąpią. Wszystko zależy od dwóch czynników. Pierwszy to skutki naruszenia. Jeżeli mam pójść do więzienia albo zbankrutować, to muszę zrobić wszystko, aby temu zapobiec. Nie ma jednak sensu zapobiegać zdarzeniom mało prawdopodobnym albo takim, których skutki naruszenia są znikome. Nie jest sztuką wydać tysiąc złotych tylko po to, żeby uniknąć kary za sto. Drugim czynnikiem jest skala działalności. W dużych firmach strata nawet dziesięć złotych, ale pomnożona przez milion zdarzeń powoduje, że opłaca się zapobiegać nawet zdarzeniom o potencjalnie małych skutkach. O tym, czy firma wybiera model działania oparty na zapobieganiu zdarzeniom niepożądanym, czy taki, w którym zarządza się problemem, który wystąpił, jest rzeczą bardzo indywidualną. Jednak niezależnie od wyboru, dobrze, gdy firma w takich sprawach ma zaufanego adwokata.